Także siemaneczko, witam Was w kolejnym poradniku. Wczoraj zostałem poproszony o nagranie poradnika od wysokości podnoszenia, akurat w tym przypadku headeru. Działa to również na jakichś kultywatorach, niekultywatorach, ciągnikach i tak dalej. Pamiętajcie, że jednak zawsze jest gdzieś ten limit, że nie zrobicie tego tak, żeby kombajn podniósł, że tak powiem, aż całą gardziel ponad kabinę czy coś takiego. Ale pokażę Wam, jak to tak zrobić. Tak jak widzicie, teraz opuszczam sobie na taką wysokość i podnoszę na taką wysokość. Oczywiście rozpakowujemy naszą maszynę. Przechodzimy do XML-u, w moim przypadku od headeru, czyli będzie to ten 16 FT. No i przechodzimy sobie do takiej sekcji jak Distance to Ground, Lower i Upper. Lower, no to wiadomo, że mamy, że tak powiem, jak nisko ma opuścić. Dajmy sobie tutaj na przykład na minus 0,35 i wysokość podnoszenia. No to dajmy sobie na przykład na 1,6. Zapiszmy sobie, jeszcze raz Wam pokazuję, że on teraz podnosi w ten sposób. GS Vehicle Reload. Teraz jak widzicie, już od razu podniósł całą gardziel jak najwyżej się da. I tak jak widzicie, różnicy nie ma w opuszczaniu, a w podnoszeniu, no już tą różnicę akurat widać, nie? I teraz co zrobić, żeby tą różnicę też i w opuszczaniu było widać? To musicie już sobie przejść wtedy do kombajnu waszego i znaleźć te same linijki lower, upper. I teraz tak, jak tutaj to zmienicie, to zbytnio wam nic nie daje. Może dać oczywiście, ale to zależy, jak jest kombajn zrobiony, dlatego o tym kiedyś mówiłem, że każda maszyna jest inaczej zrobiona. Tutaj macie coś takiego jak na przykład amortyzacja to jest. I tutaj macie lock down rod limit na true. I jak sobie ja to zmienię na false i zapiszę, sobie teraz przeładuję. Tak jak widzicie, on już się oparł na całym headerze, ale bardzo szybko też podnosi. Widzicie, tak agresywnie strasznie. Nienaturalnie, dlatego tutaj macie też inne linijki, jak na przykład move time i zmieniacie to sobie na 5 na przykład. No i tak jak widzicie, on już będzie teraz sobie powolutku opuszczał, powolutku podnosił. Także to tak naprawdę by było na tyle. Tak jak wspomniałem, możecie to robić również na kultywatorach, pługach i innych takich rzeczach. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Trzymajcie się, do następnego, cześć.